Cześć, witam na swoim kanale. W tym filmie pokażę Wam, jak przycinać starą jagodę kamczacką, na co zwrócić uwagę, jak wykonać tę pracę, żeby kondycja krzewu się poprawiła, <clears throat> żeby ładnie plonowała, ładnie się rozwijała. Więc jeśli ten film jest interesujący, to tradycyjnie pozostań na kanale. Zachęcam do subskrypcji, komentowania i lajkowania. A teraz spójrzcie tutaj. Tutaj z racji tego, że jest bardzo ciepło, właściwie bardzo ciepło, zima jest ciepła, jagoda zaczyna już pomału dostawać pąki. I to jest ostatni czas, kiedy my możemy wykonać cięcie. Niestety w tym roku cięcie jest wykonywane około 3-4 tygodni prędzej niż zwykle. No spowodowane jest to tym, że tak jak mówię, pąki zaczynają się już otwierać i musimy tutaj zacząć działać. Pierwsze, co wycinamy, czyli wszystko to, co nam się krzyżuje. W jakikolwiek sposób musimy się pozbyć. Obcieranie się gałęzi jest jednym z głównych powodów wystąpienia wszelkiego rodzaju chorób na naszych jagodach. Tutaj warto również wspomnieć o tym, że te gałęzie, które są poniżej, często są praktycznie bez pąków kwiatowych, bez jakichkolwiek ładnych przyrostów, bo są zasłonięte, nie dostają światła, nie dostają odpowiedniej ilości słońca i na nich nic nie rośnie, nic się nie rozwijają, tylko zabierają energię, a roślina może tą energię przekazać w owoce, w nowe pędy, bardziej w lepsze, które będzie miała lepszy rozwój. Tak jak tu widzicie, dużo gałęzi się krzyżuje. Warto jest wyciąć wtedy. Tak, i mamy sprawę rozwiązaną. Tu zrobił nam się ładny prześwit między gałęziami i wtedy nie ocierają się, nie uderzają, nie niszczą. Tak jak widzicie, tutaj w zeszłym roku była wycięta dość gruba gałąź. Tu już jest młody przyrost. Tutaj natomiast nic nie ma i jeszcze rośnie on do środka, więc się go pozbywamy. Tu jak go zobaczycie, To jest to, o czym mówiłem. Ta gałąź była przy ziemi i spójrzcie, roślina się jej pozbywa. Tu już jest cała sucha w środku. O, spójrzcie, jest cała sucha. I na takiej gałęzi bardzo szybko zaczęłyby się rozwijać wszelkiego rodzaju choroby. Tutaj naprawdę duże cięcie tej jagody było wykonane w zeszłym roku. Też wam je pokazywałem. Dlatego teraz ona już tak nie wygląda bardzo tragicznie. Chociaż nadal jest dużo do cięcia, do formowania. Tu mamy dwie takie gałęzi, gałązki, które się duplikują, więc wycinamy tą, która jest niżej. Ta, która jest wyżej, zawsze lepiej rokuje, lepiej się rozrasta. Tu rośnie taka gałąź prosto w dół. Tu nie ma na niej nic ciekawego. To jest, tutaj jest. Więc ją możemy uciąć tutaj. O. Przez to cięcie również podnosimy gałęzie do góry. A co za tym idzie? Nie będą one dotykać podłoża. Będzie to dla nich o wiele lepsze. To jeszcze. Tak jak widzicie, tutaj jest sporo gałęzi do wycięcia. Teraz przejdziemy tutaj niżej. Tutaj te dwie gałęzie łączą się z poprzednią, z kolejną jagodą, więc możemy ją wyciąć aż tutaj. Tu zrobimy miejsce na młode pędy. Tak jak wspominałem na jednym z ostatnich filmów, dobrze jest stanąć z różnych stron krzewu. Wtedy widzimy o wiele szerszą perspektywę. O, i już mamy tą stronę praktycznie załatwioną. Jeszcze tutaj to.
I tu już jest gotowe. Teraz z tej strony jedno, drugie rośnie w dół, bo to się krzyżuje. Tutaj możemy wyciąć tą całą. O, bo ona była już prawie sucha. Ta również rośnie, chociaż tu jest młoda, ładna. Wetniemy to, co dotyka ziemi. Właśnie w cięciu o to chodzi, żeby być dość elastycznym, żeby nie być na jedną rzecz zapatrzone, ponieważ decyzję, co wyciąć, kiedy, jak, podejmujemy na bieżąco podczas obcinania. I spójrzcie, ta jagoda już wygląda o wiele lepiej. Już jest prześwietlona. Te młode pędy będą rosły, bo zrobiło się dla nich miejsce. No, to jest dość ładnie prześwietlone krzew. Dla niektórych takie cięcie może wydawać się radykalne, ale spójrzcie, w zeszłym roku ona była dość mocno przecięta i spójrzcie, ile ma młodych pędów, które wypuściły od korzenia. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8 nowych pędów. Więc prowokujemy ją do wymiany praktycznie całego krzewu. Jest to o tyle ważne, że na tych za chwilę nie będzie owoców, będą one tylko miały liście, będą zacieniać cały krzew, co będzie źle wpływało na kondycję. A po takim cięciu krzew się będzie odbudowywał, wymieniał gałęzie i będzie to na pewno dla niego z o wiele większą korzyścią. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na kolejne. Proszę o zostawienie łapki w górę, skomentowanie, udostępnienie, subskrypcję kanału. Dziękuję i do zobaczenia w następnych filmach.